Kto już zna puder pod oczy od Paese Puff Cloud, ten wie, dlaczego tak ładnie wygląda moja okolica pod oczami. Dzięki temu pudrowi nie dość, że okolica pod oczami wygląda bardzo ładnie, świetliście, gładko, to jeszcze jest bardzo leciutka. Cóż mam więcej o nim Wam powiedzieć, sami go zaraz zobaczycie w akcji. Ja już nie zliczę, które opakowanie jadę po prostu tego pudru, jest prze, przepetarda. Życzę Wam wszystkim pięknego, cudownego dnia. Widzimy się już wkrótce, no i do zobaczenia! Jeżeli pamiętacie, ale jeżeli nie pamiętacie, to chciałam Wam przypomnieć, że jeżeli jesteście z Gostynia bądź z okolic, to robiąc zakupy na naszej stronie w w w kropka wika kropka p l, zawsze, ale to zawsze, niezależnie od kwoty, swoje zamówienie możecie odebrać totalnie za darmo w naszej drogerii internetowej Vica na Nowe Wrota szesnaście A w Gostyniu. No to pa!